Tak?
Zum, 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 zum.
<clears throat> Też jestem gotowy.
Ren?
To będzie epicki lot.
Będzie!
<clears throat>
Dobra, startujemy. 3, 4, go, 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 jazda!
Nara, frędzlu!
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dzisiaj ze mną jest Ren i Skie.
No hello,
Siemanko, nie leżę!
<laughs> To Skie, dobra, Skie się wywalił.
dzisiaj robię uważnie, no było miło go poznać.
Przewróciłem się.
Tak jest, słuchajcie, BeamNGdrive, losowe samochody, zjeżdżamy z mega
Co jest?
Z jakiejś porąbanej rampy.
trudnego zjazdu, pełnego gigantycznej ilości pułapek
Ja nie mogę. Jechałem delikatnie bardzo, nie?
Uuuu. Ląduję, ląduję, ląduję.
i przeszkód.
Wjechałem na te drewniane w ogóle bale i koło mi odpadło.
Jadę, jadę. O Jezu, już nie jadę. A mi odpadł...
No to co to ma być?
No to pikuś, mi głowa odpadła.
Mi kierowca mi odpadł.
<laughs> No i świeżo na
Uuu, ale fura.
Bez kierowcy też można jeździć.
trawce, elo.
Dobra, tu trzeba będzie jakoś to wyminąć, dobra, pięknie.
I robimy kto najdalej dojedzie, tak rozumiem?
Tak,
<laughs> Paweł,
Albo
kto najdalej dojedzie?
nie uwierzysz, co dostałem, Paweł.
Bugatti.
Czy dostałeś buldożer?
<laughs> Tak.
Znaczy w sensie ten?
<laughs> Dostałem walca, kurde.
O kurczę.
Walca.
Uwaga
Jechałem...
Tak, bo jest nowy samochód dodany,
na FPS-y!
W poprzednim jechałem walcem.
walec, który jest gigantyczny.
<laughs> Co to jest?
Walec jest rewelacyjny, jechałem w poprzednim odcinku!
Właśnie wypadam poza mapę.
Uuu, latam.
O, dobra. Ogólnie ten walec waży 1334 tony, tak przy okazji, więc on miażdży wszystko.
I believe I can fly. Co? Okej.
No bo to jest gigantyczny walec, to jest większy, tak
Dobra.
A.
10, taki większy, dwa razy większy od tira.
Jesteśmy Lambo.
To wiem, jechałem, tylko nie wiedziałem, ile waży.
Co najmniej.
O, jakieś tutaj
A, okej, dobra.
No to mało, mało tych ton tak trochę.
audiczka. Mało, 1000 ton?
Ja pierdzielę.
No.
Co ty powiedziałeś?
Ej, nie no, w sumie to sporo ten samochód.
Przyzwyczaiłem się do cięższych.
Takie brzydkie słowo, Paweł. Jak tak
O, Paweł.
<laughs>
można?
Co?
Moi widzowie nie lubią takich brzydkich słów.
Paweł,
Jak tak
Ale
nie no.
możesz, Paweł, Paweł, jak tak możesz powiedzieć, naprawdę?
jakie słowo brzydkie powiedział? No bez jaj, kurczę!
Hamuj język ten
Jak tak...
Stary!
hamuj ten gadzi język.
Stary, naczepę mam!
Co za cham Co za
Jak mam zaczepą pojechać?
Co to za kamyczki?
niewychowany cham.
Weźcie mi tutaj ciągnik jakiś, podczepcie, bo ja nie pojadę.
Co za niewychowany cham.
No i wybój. Mamy wybój, moi
Weź.
Paweł, pomogę ci, poczekaj,
drodzy.
No
Paweł, pomogę ci.
Mamy wybój.
pchnij mnie!
Ale to nie takie
O, dziękuję.
Pap!
jak na YouTubie.
<laughs>
Ała.
O, elegancko.
Jedziesz?
Czy to Lambo jeszcze się do czegoś będzie nadawać?
No.
Rewelacja.
Myślę, że to naczepą wygram.
O dziwo. O dziwo bardzo dobrze się trzyma to Lambo. Bo kół nie straciłem.
Jaką naczepą? Ty u mnie jechałeś, stary, tym. Jechałeś u mnie go-kartem.
No bo żeś nie poczekał i żeś mi respił się szybko, wiesz?
Ta, no właśnie,
A,
Pojechał.
tak.
takie buty myślisz.
Ty musisz najpierw stanąć.
Wszystko jest twoją
O
O kurczę.
winą.
Jezu! Chyba ty musisz najpierw stanąć, ty.
O.
Ej, daleko to w ogóle do tej mety?
Uuuu!
No daleko. <laughs>
Jadę, jadę, jadę,
Ej,
Nic nie wiem.
jadę, jadę, jadę.
Nie wiem, czy zaliczymy dzisiaj też.
ja tam coś zaliczymy, no.
Siema.
Chyba tu się już zatrzymam.
A, wygrywam. O kurczę.
Dobra.
Oj, oj.
Oj, oj, oj.
Idziemy dalej. O Jezu.
O, o, o.
O stary.
Co to za auto jest?
Nie, jednak nie,
A to jest
Najgorzej, bo te auto...
jednak nie.
O, dobra.
turbo głośne.
Patrz, trafiłem. O, dobra. Dobrze jest.
Okej, to skaczemy jednak.
I skaczemy, i fikołek, i
Masakra.
Nie no, gra mnie lubi, nie?
pięknie, i koziołkujemy.
Zgadnijcie, zostałem.
Nie, chyba nie pojadę dalej.
Tira. Tira dostałem.
O nie, zmaściłem.
O, dobra.
Dobra, zjeżdżamy z góry. Ty, Skie, co ty masz za auto tam?
Czekaj, tędy pojadę, o.
O
Co?
Co on jedzie, jakimś zielonym?
kurde, nie hamuj tirem!
Co to jest?
Nie hamuj tirem!
A to tir jest? Okej.
Ja
Nie, ja
Wow, wow, wow!
jadę tirem.
zmaściłem, muszę się teleportować.
Wow!
<laughs> Co ty tu robisz?
Wybiłem się na czymś! O kurczę.
Chyba nie na mnie.
Wbiłeś się na nas? Wiedziałem, znowu.
Patrząc na moje subskrypcje, to na pewno nie na mnie.
O. O, mogę jechać dalej.
On to znowu robi, znowu się na nas wybija.
Stary, mam tylko wybite drzwi i w ogóle takie inne rzeczy, ale...
Nowy
A potrzebujesz coś
O.
obek sobie on bez nas by
więcej?
O.
nie nagrywał, tak.
No.
Bez nas byłbyś nikim.
Właśnie tak. O nie.
Ale żeś mi powiedział po prostu...
To jest toksyczne. To jest toksyczne.
Jesteś to... Tak, jest to było toksyczne.
To jest toksyczny związek.
Bardzo.
W domu się policzymy.
Ej, jadę
<laughs>
Znowu porozmawiamy.
jeszcze, jadę jeszcze. Paweł, ja widzę, jak się statkasz, to
W domu się policzymy.
Nie dostaniesz obiadu.
tego nie zaliczysz.
Nie zaliczysz, Paweł, nigdy już.
No, ja co, nie mogę się toczyć?
O, tam, Boże, ty nawet tego
Stary, to, że się
Jadę!
nie kontrolujesz.
kręcę się, ale w inną stronę niż...
<laughs> Nawet tego nie kontrolujesz!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Koła mi się kręcą w drugą stronę, no to ci pora.
Ty nawet tego nie kontrolujesz, Paweł.
No, ja już też nie dam rady, nie dam rady.
Stary, i mogę jechać dalej. Ej, to jest
Nawet nie czujesz.
A patrz, ten jedzie z góry w ogóle.
niemożliwe.
Nara! O Jezu, próbuję! Nie, nie, nie!
Ej, stary, no...
Co się tam już chyba zatrzymał.
No i pojechane. Pojechane.
No i wszyscy zatrzymaliśmy się w tym samym momencie.
No i chyba tyle. No, mniej więcej można by tak powiedzieć.
O! Syrenka.
No, czym jest odcinek, gdy jej Renik nie na zjeździe nie jedzie Monster Truckiem, no.
O! Tasty Cola! Pyk!
Co masz? Tasty Cola?
No, ale taką wersję taką berbertową trochę.
<laughs>
O, ktoś się rozwalił.
A, okej.
I to Monster Truckiem.
Ktoś się Pan ładny się popsuł.
Ledwo dotkniesz. Dobra, teraz jazda bez trzymanki na full speedzie.
O, stary! Oho.
Zjeżdżaj, Paweł!
Pierwszy skok.
No co?
Paweł, zjeżdżaj stąd!
To
Idź
Drugi
nie ja, to
stąd!
skok.
ja jestem z przodu!
Paweł, idź stąd!
Daj spokój!
Nie, nie zaliczam tego.
Gonię cię, Paweł!
O, elegancko.
Uciekaj! Ej, jedziemy to jeszcze.
Pięknie.
Też jadę.
Ej, dobra, o.
Też jadę, czekajcie, czekajcie.
Uuuu, nie!
Czekajcie na mnie.
Dobra, to będzie mega ciężkie. Czy to jest w ogóle wykonalne?
Proszę.
Bo to jest jakaś nowa wersja tego zjazdu.
Jest, ale trzeba być bezpiecznym.
O, patrz, patrz, dalej zaliczę.
Ui, lecimy jeszcze!
Czyli na drifcie musisz lecieć, stary. Całe życie na drifcie.
Dobra, ja za tunelem wyjechałem.
Mogę jeszcze pojechać?
O.
Ja byłem na tych niebieskich takich, co jest ten.
Ej, toczę się jeszcze.
Co jest górka i dołek, górka,
Toczę się, toczę się.
Co?
dołek.
Górka i dołek? O, ja na lód wjeżdżam.
No, na takich niebieskich tam na
Na
Jest!
daleko byłem.
co wjeżdżasz?
Na lód wjeżdżam! Stary! Auto prawie nietknięte!
Przecież rozbite całe było to auto.
Cicho. <laughs>
Oszukujesz, stary!
A, czyli on tam się odnowił chyba.
Nie
Odnowił się, inserta
I był
odnowiłem się!
użył pewnie.
Ej, stary!
jakieś...
Co za typ w ogóle.
Nie!
Nie, on spa zrobił, spa sobie zda.
Takie nagrywanie z nim, dajcie spokój.
Dawaj, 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 tu do prawej, tu do prawej!
O, ruszyłem, mogę ruszyć dalej,
O, stary.
On zrobił tam w ogóle tuning my car i
dobra.
Stary, ja już widzę metę!
tyle.
Widzę metę w
Nie widzisz
Nieprawda.
oddęczu.
tam. No to ja muszę tyłem chyba jechać.
Jadę na kołach, znaczy dwóch, ale jest okej.
Oszukujesz, Paweł.
Dobra, jadę na czterech kołach, nie na trzech, mam tylko trzy koła.
Twoi widzowie cię zweryfikują, tak?
Weź tam nie oszukuj, weź się zresp, nie,
Zweryfikują cię.
Stary, wygram to!
weź.
Twoi widzowie cię
Zresp się, nie oszukuj
Nie, to jest dziura!
zweryfikują, tak?
tego.
O kurczę.
Nie oszukuj, byś się zrespił.
Ja myślę, że to jest w ogóle poniżej
No bez
W ogóle
godności, naprawdę.
jaj, no jest w dziurze. Dobra, ja doleciałem najdalej.
ja co tyłem mam moje auto tyłem
Jestem w tym momencie
To jest poniżej
leci w ogóle cały czas.
tym, zwycięzcą.
godności, Paweł, naprawdę.
Czekaj, to jest to, o.
Jest poniżej godności.
Poleci?
O, policyjny samochód dostałem.
Dawaj nitro, dawaj nitro.
Taki jakiś nowy.
Chce mnie ktoś uderzyć, to pojadę.
O Jezu, nie!
O, jadę.
Mogę ci przewalić, jakbyś chciał. O kurczę.
No i...
Wow!
Czekaj, robimy to jeszcze
Nie, nie,
Te auto bardzo słabo skręca.
raz.
ty jesteś zbyt przemocowy, nie chcę, żebyś mnie dotykał, Paweł.
Jedziemy to jeszcze. Zrobimy to.
Bez jaj. Ale to nie ja.
Ej, jadę po tej trawie, jadę po tej trawie.
Zły dotyk boli, pamiętajcie.
O, czekaj. O, odwróć się.
Jadę.
Teraz tutaj muszę sobie boczkiem, boczkiem, boczkiem.
Odwróć się, powiedziałem. Odwróć się. O, czekaj.
O, tędy, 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 tędy.
Ale wolno, co jest?
Ej, coś z tymi kołami jest nie tak.
Paweł, uciekaj!
<laughs>
<laughs>
Ej, ja mam w ogóle koła do driftu i jadę po trawie.
O, jadę dalej.
Jadę po trawie, nie?
Dobra, luzik, patrz.
Driftowozem po trawie? Jak śmiesz?
Opanowałem temat. Ej, ktoś zostawiłeś zderzak, typie!
<laughs>
Nieprawda!
Nawet dwa.
I nawet zostawiłem karoserię całą.
Okej, trawa się skończyła, wjeżdżamy na skały.
Czekaj, kto to jest? Z drogi! Z drogi!
Weź mnie, nie dotykaj, gościu.
Z drogi!
Kurde no, miałem taki dobry zjazd, ten mnie kurde przychodzi i dotyka.
To ty? Bo to policja jest!
Weź się lecz, weź się lecz.
Nie dotykaj!
Przesuń się!
U mnie to jest testikola.
Co się haczysz?
A jak ja nie dojadę, to ty nie
O Jezus Maria, jadę,
Co się
dojedziesz.
jadę, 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 jadę jeszcze.
haczysz? Daj spokój!
Ty nawet nie masz
Nie jadę!
Przesuń!
sprzętu.
Co za koleś? No i muszę się zrespić. Dobra.
O, próbuję też robić.
Nie no, chłopie.
Ja nie mogę. O, dostałem policyjny monster truck.
O nie. O nie.
Z nim coś grać.
Dobra, kto to jedzie?
O, ja dostałem rajdówkę.
Co mamy teraz? Oho.
Rajdówkę do skakania.
<gasps> Fiat 120, 125P.
Przesuń się!
Kurde, co ty w ogóle tutaj jeździsz? Nie masz swojego toru gdzieś tam na dole?
Jedziemy.
<laughs> Za szeroki jestem.
No to trzeba mniej jeść, no.
Dobra, jadę.
Uuuu.
Kto to tam tak się wytegowuje, mówię?
<laughs>
<laughs> To byłem chyba...
Dobra, o papa, ja tym zjadę.
<gasps> Mam walec, stary. Mam walec.
O.
Jest, jest, jest.
Dobra, jadę.
Dobra, dobra, dobra.
Zjeżdżam i jestem nietknięty.
Jadę walcem.
To jest to. Jak mnie jakiś Paweł od tyłu nie dotknie, to dojadę.
Z drogi! Paweł jedzie! Przesuń dupę!
No
To się nie
Szybko!
serio, znowu to samo.
skręca.
Znowu to samo, ja jadę.
Ej, we dwójkę!
Ja jadę, a ten <laughs>
Jezu.
We dwójkę raźniej!
wypadł gościu.
Co tu się dzieje?
Wypadł gościu, ty to w ogóle nie masz zmysłu przetrwania.
Ja pierdzielę, co jest?
Nie masz zmysłu przetrwania.
Ja nie miałem hamulców.
Tym się nie da jeździć.
Ja po prostu hamulców nie mam.
Dobra, lecimy tam.
Ja
Lecimy do nich.
Patrz, jedziemy dalej, widzisz?
Zium.
napiszę do osób wiadomych i ci zhakują płytę główną zaraz.
Jest dobrze. Dobrze jest,
Ja składam
Ała.
toczysz się dalej, toczysz się
reklamację.
<laughs> Czy nie udało się jednak?
dalej. O.
Próbujemy.
Nie, dobra, respię się, bo to jakoś lipnie wyszło.
O, dobra, jednak dam radę z trzema kołami. Dam radę z trzema kołami teraz.
Co to jest?
Paweł, nie oszukuj.
Co oszukuję? Ja nie oszukuję.
Chyba twój silnik tu został jeszcze.
Oszukujesz cały czas.
W żadnym wypadku. Dobra, cisnę.
Twoja godność tam została.
Go, go, power. O kurczę.
Dobra.
O panie.
Dobra.
Uuu, nie, Paweł, nie!
O panie.
Paweł, nie rób tego!
<laughs> O, czekaj.
Na flaka mam, flaka mam.
O, dobra.
Co za typ?
No bo tam do środka trzeba.
Jadę tyłem.
Gdzie miałem jechać niby, co?
Paweł!
O tak, odwróć się, odwróć się, odwróć się.
Zająłeś całą drogę.
To była moja droga!
Całą drogę zająłeś, typie.
Nie, i będzie koniec, będzie kraksa, będzie kraksa.
Nie wolno tak robić. Czego nie rozumiesz? O, czekaj. O kurczę.
Ale czy dam radę?
Chyba... <laughs> Jak turbo przy...
Oj, oj. <laughs>
Chyba nie dam.
Dobra, szybki respik.
A to?
O, ambulans.
Dawaj, jedziemy. Ambulans masz? Pomogę ci, Paweł, czekaj.
No. Czekaj, czekaj, bo o. No, co jest? On nie ma sygnałów?
Au. <laughs>
Ej, nie ma sygnałów, bez jaj.
Ale beznadziejna.
Bo nie
Masz.
Ej, on nie ma nic, nie ma silnika ani
jesteś...
Oje.
nic. Ktoś mnie może pchnąć czy coś?
Nie jesteś w robocie.
Czekaj, pomogę ci. Czekaj, jadę, jadę, jadę.
No pchnij mnie, bo ja tu nic nie mam normalnie.
Ja bym go nie
O,
Dawaj, jedź.
dotykał na twoim miejscu.
o, dziękuję.
Ale jedź!
No ale mocniej, ja nie mam silnika!
A nie hamuj przy okazji!
Ja... Ale ja nawet, ej, stary, ja nawet nie mam kół. Znaczy w sensie tego, nie mogę skręcać.
A to dobrze, teraz mnie nie... Chociaż mnie teraz nie rozwali.
Pomogę ci, poczekaj.
Ja nie mogę nawet skręcać!
O, latamy!
Bez jaj, ten auto jest do bani.
Dobrze ci, pokarało cię za mnie.
Ono nic nie ma.
O.
Dobra, szybki respik, o, proszę bardzo. O, i piękna maszyna.
Hamuj, hamuj!
No i tym to ja mogę jechać.
Klasyczny, pierwszy, o lata 80.
Nie, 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 nie,
klasyczek.
Lata 80.
nie.
Piękne lata.
Tak.
Nie opanowałem się, nie.
Tak, dokładnie.
Ojej!
Wyprzedzam.
Nie, Paweł, nie rób tego! Paweł, nie! Paweł, nie rób tego!
Luz, patrz, patrz jak ładnie.
Była szansa.
Paweł, nie!
Ej, może jest nadal.
No przecież idealnie wyprzedziłem.
Chyba nie ma. Chyba już
Fuksem!
Nic się nie stało.
nie ma.
O stary, kamienie!
Ale mogło... O nie! Kamień najgorsze!
Kamienie, o dobra, luz. Nie, jednak nie.
Straciłeś koło! Straciłeś koło!
O jest, klocki Lego dostałem.
Nie straciłem koła, to nie
Jak to nie?
Teraz na pewno dojadę.
jest koło.
Klocki Lego zawsze są niezniszczalne!
U mnie się rozsypałeś, stary.
Są niezniszczalne!
Wafelka. O. O stary, czekaj. No odwróć się.
Toczę się!
Ja pierdzielę.
Mam problem?
Ej, zostało 5 minut tego challenge'a jeszcze.
Houston? Houston, mam problem.
Na lodzie jestem!
Dobra, kolejna maszyna. <gasps> Dobra, ale fura. Czekaj.
Dobra.
Cyk.
Robimy czegoś nowego. Co to jest za auto w ogóle? A może być. Oj.
Jadę w dół, bo trzeba już dojechać.
Wow, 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 wow,
<laughs>
Paweł
wow!
Ja nie mogę, ten zawsze tutaj gdzieś w moją stronę, nie?
koziołkuje, przewraca się w ogóle. <laughs> Co on ma w ogóle, nie?
Zawsze.
Jakiś pociąg.
O.
O Jezu.
O, kurczę.
O tym to nie pojadę chyba.
U mnie to jest w ogóle coś innego.
Wow!
Paweł, wyjdź! Paweł, wyjdź!
Te rury są...
Paweł, wyjdź!
No te rury są do kitu!
Ja nie mogę.
<laughs> No i robię,
Nie, no to nie ma sensu.
Jezus Maria.
oczywiście. No to normalne.
To nie ma sensu.
Jedź, wiedzie i tyle, nie?
Jak? Przecież nic nie zrobiłem nic nawet.
No. No jak nie?
To nie była moja wina. To twoja nieudolność.
Dobra.
W prowadzeniu aut.
Nie, skocznia, tego nie chciałem.
O nie, poleci.
Co to wybuchło?
Ale chyba przetrwam.
<laughs> To byłem ja.
<laughs>
<laughs> Wybuchłeś?
No bo coś wybuchło, patrzę, że w ogóle...
O,
O, stary.
Dobra, jedziemy.
Fidget spinner mi się włączył.
O, rewelacja, daleko zajdziesz.
chyba nie mam silnika już.
Ej, dobra, spoko. Maska, maska i bagażnik.
Na co ci silnik?
Kręcę się na
No, żeby się kontrolować?
<laughs> masce i bagażniku.
Dobra, jedziemy.
<clears throat>
Oj, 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 oj,
Dobra, no to siła
Nie, lipa.
oj, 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 nie,
grawitacji.
O.
nie, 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 skręcaj, skręcaj, prostuj.
Dobra.
O, jeszcze jedziemy, dobra.
Wy normalnie w życiu nie dacie mi dojechać, nie?
To ty nie dasz dojechać nam.
Po co? Dojeżdżanie jest dla słabych.
Nie dajesz mi, nie dajesz mi, no. Wyboru.
Dobra, jedziemy jeszcze to. Teraz te kamienie najgorzej.
Nie dajesz ci?
Kamienie.
Nie dajesz ci wyboru.
Powolutku kamienie.
O, super.
No, coraz gorzej już jażę.
Te kamienie wolniej. Właśnie, hamuj, hamuj, hamuj!
Coraz gorzej się czuję. Coraz gorszy mój stan.
Kamienie są porąbane.
Tu się odbije, tu
Czekaj, tu jest to, tu jest trawa.
Pojedziemy jeszcze.
się odbije, tam uderzę, no i dalej jadę, nie?
Po trawie, o, hamuj, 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 hamuj.
Koniec jazdy.
Kamienie, kamienie, kamienie!
O, jakiś buggy. Dobra, może jakiś buggy przejdziemy.
Dobra.
O, jeśli...
Jest problem.
Jaki problem?
Wał mi się zepsuł.
Nie. U mnie nie ma problemu.
Więc mogę tylko siłą rozpędu jechać.
Dobra, i teraz jest problem.
O kurczę.
Rozwalił ci się wał?
No, urwał mi się.
O Jezus!
Więc nie przenosi napędu, nie? Więc lipa.
A, takie buty.
No takie buty, a coś ty myślał?
O, Hirochi na pewno dojedzie. Dojedzie Hirochi.
Paweł, Paweł, nie rób tego!
Co ty robisz?
Paweł!
Ale stary, co ty
Puść mnie!
Ja nie wiem, co wy tam robicie, nawet nie chcę wiedzieć, nie
robisz? Coś ty odwalił.
Czemu ty pode mnie wjeżdżasz, Paweł?
mówcie.
Nie rób takich rzeczy, tak?
Nie wjechałem pod ciebie, tylko wjechałem normalnie prosto.
Jakby wjechałeś specjalnie na mnie, nieprawda.
Ale stary, ty jesteś tak duży, że grawitacja się zaszła ci.
Dobra, skoro Paweł jest z tyłu, trzeba uciekać po prostu. Paweł jedzie z tyłu, to trzeba uciekać.
Przecież ja małym buggy jadę, stary.
To...
<laughs> Aha, ty idziesz buggy?
No, małym buggy jechałem.
U mnie masz zrespiony inny samochód, wiesz, dlatego.
Rewelacja.
O nie, o nie, zaraz mnie dogoni.
U mnie masz mniejszego.
<laughs> Nie.
Kto to jedzie z przodu?
Zaraz mnie dogoni.
Z drogi!
No, jak ty chcesz zjechać, jak ty tak jedziesz, jak nie wiem,
O Jezu. Ja mam...
Ja i tak wygrałem, bo jestem
poturbowany.
Spinner!
najdalej dojechałem. Patrz teraz, patrz. Stary, o.
Wiesz, że ja byłem za tym niebieskim lodem, nie? W tunelu.
Ja też byłem za lodem, ja dopiero, ja tu w dziurze tam trafiłem przed
Też byłem tam. No, w tunelu byłem też.
Ale nie...
drzewami, za drzewami.
Przepraszam bardzo. Challenge jest taki, że trzeba dojechać, a nie dojechać jak najdalej.
No. Nie, nie, jak najdalej było.
Trzeba się dotoczyć tam
Tak.
Jak najdalej to
najdalej.
Dobra, w sumie inaczej.
raczej...
Challenge jest jaki jest, a i tak zwyciężyłem ja. To wiadomo od samego początku odcinka i tak widzowie napiszą oczywiście.
A, wiedziałem, tak będzie tak. I po co my tutaj w ogóle nagrywamy z nim, jak on zawsze oszukuje?
<laughs> O, ej stary.
Jaki jest sens?
Dobra, czekaj, dam radę teraz.
No to Ślązak jest.
O. Teraz pojadę.
Pięknie.
Teraz będzie rekord.
Patrz.
Teraz będzie rekord, patrzcie na to.
Czekaj, teraz za trawnikiem muszę, tu zacznę hamować.
O, tutaj skręcę.
Coś mi się urwało. Hop, hop, hop.
Oj, oj, oj. Nie, nie tutaj, tutaj nie, tutaj nie,
O.
Dobra, jeszcze jedzie.
tutaj nie, tutaj nie. Kręcaj.
Czekaj, czemu na dachu jadę? Nie ma sensu.
Mimo wszystko. No nie ma sensu, oszukujesz po prostu.
Hamuj. Oj, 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 oj.
O.
O nie, tyłem.
Chyba już nie pojadę.
Może tyłem będzie lepiej.
O. Dobra, czekaj, odwrócę się i patrz, jadę dalej.
No to już nie pojadę dalej.
Nie, jednak nie, jeszcze. O.
Próbujemy inne auto. O, może to jednak pojedzie, zobaczymy.
Okej.
Oho.
Czekaj, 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 odwróć go,
Ej.
O, to nie ma silnika w
odwróć go, dobrze.
Nie.
ogóle.
A to jest lód.
No nie. Tu są jeszcze dziury takie.
Tamto auto nie miało
Co?
Za drzewami jeszcze dziury są i wpadłem w dziurę wtedy.
silnika.
Nie, teraz to już nie dojadę na pewno.
Nią, nią.
O.
O, fajne auto dostałem.
Dobra, na razie jakoś jadę.
Próbujemy.
O, dobra, dawaj, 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 dawaj.
Nawet nie wiem, jak nazwać to auto. Jeśli macie pomysły, piszcie w komentarzu.
Ja nie mam żadnego pojęcia, jak w ogóle tam skręcić, nie?
O, czekaj, czekaj, kamienie, kamienie, kamienie.
Oho.
Dobra, mamy to.
O chłopie, co tu się w ogóle dzieje?
Hamuj.
Będę powoli.
Mamy, czekajcie, mamy po prostu tam dotrzeć czy dojechać? Bo to jest delikatna różnica, wiesz?
O Jezus Maria.
<laughs>
Ale on
Jedziemy.
Zdecydujcie szybko.
kombinuje, nie? Ale on kombinuje. Jeśli nie, bo
No
Ale ty latasz w
jesteś za blisko.
nie, nie.
powietrzu pewnie, znając życie.
Dojechać. O!
Pewnie oszukuje, nie?
Oszukuję, oczywiście, że tak.
Auto Lego dostałem.
Zostałeś?
Ogólnie czas antenowy nam się skończył na challenge.
Jeszcze nie, bo jadę!
Ja na pewno nie. Na pewno się nie skończył.
Więc ostatnie wasze podrygi.
Nie oszukuj!
O kurczę, nie dojadę, bo to ma strasznie sztywne zawieszenie.
Na pewno się nie skończył.
O Jezus Maria.
To dopiero co zaczęliśmy, więc...
Jedziemy dalej.
O!
Nic się nie stało.
O! O! Jakbyście widzieli klocki Lego rozrzucone, to znaczy, że i takie różowe, to ja.
To były twoje.
Tak.
Dobra.
Jest ich coraz więcej na mapie.
Ciekawe dlaczego.
<laughs>
Dobra, idziemy.
Domyśl się. Dobra, ja ogólnie chyba lecę tutaj już poza mapę w ogóle teraz, w tym momencie.
Hop. Hop.
Tak pięknie skoczyłem.
To, że ty chcesz skoczyć, to nie znaczy, że my.
O!
Dobra, ogólnie tak, to jeszcze wezmę... O, dobra, tym może dojadę.
Jadę.
Jak daleko pojedziemy w ogóle?
Ej, Skie jest daleko jakoś.
Ale ja się naprawiam, ja po prostu chcę przejechać, wiesz?
No to musimy kończyć.
A, to nie, no to tak to nie, no
A, on się naprawia, oszukuje, jak zawsze.
Ale...
weźcie.
No typowo, no to po prostu
Się szanuję.
Nieprawda.
skie, no.
Ja chcę do końca dojechać.
A, <laughs> nie.
Typowy skie, no nic więcej, nic dodać, nic ująć, no.
Ale przyznałem się, mam honor, a nie tak wy.
Co masz?
Ale
Paweł oszukuje cały czas i niby jest okej.
A co to jest?
nie no.
Co? Ja nie oszukuję.
Paweł, nie oszukuj.
Ja tym bardziej.
W ogóle?
No właśnie widzę, jak latasz w powietrzu, stary.
Co ty gadasz w ogóle?
Paweł, czemu lecisz?
<laughs> Ja?
<laughs> Ten tu w ogóle lata, zobacz, co ty?
Ja nie lecę. <laughs> Czekaj, muszę w drugą stronę.
Faktycznie jest w powietrzu, oszukista.
No oczywiście, że tak.
<laughs> O, patrz, trafiłem!
On zawsze na mnie mówi, że jestem oszustem, co nie?
Tak.
A popatrz, popatrz, co on robi
Właśnie widać jakby, jak co robi, nie?
O!
od kilku odcinków, co on robi, nie?
Paweł!
Jest w ogóle niereformowalny.
<laughs>
Paweł!
Czekaj, bo nie w tą stronę!
<laughs>
Daj spokój! Damy radę, patrz, zrobimy to razem.
Ała!
O, stary, czekaj.
Lecimy, Paweł, dawaj.
Nie w tą stronę! Nie w tą stronę!
Na dół! Na dół, Paweł!
Drugą! Nie wiem, gdzie jest przód!
Ja też nie wiem, gdzie jest przód. O, lecę.
Ale dobra, ogólnie, dobra, tym symbolicznym skończymy.
<laughs>
Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, papa.
Nie, bo ja dojeżdżam.
Ja się jeszcze toczę.
Ja robię
Ja się toczę.
Nie ma dojeżdżania.
postscriptum.
Toczę się na sam spód. Ja to już pustynia później jest.
Ty, stary, bo ja wracam na początek, nie? <laughs> Co?
<laughs> Tu jeszcze jest pustynia, stary, później.
Ja cię kręcę.
Ej, na końcu jestem. Na samym końcu.
<clears throat> Tak, wiem.
Nie no, z naprawianiem się to nawet nie powinieneś widzieć tego końca.
Ładnie.
Ale się nie naprawiam, po prostu ja się tylko toczę się.
Dostajesz banicję. Ja byłem tam w dziurze.
Dobra, dojechałem do końca. Czyli możemy
Ej, coś mnie blokuje z
Nieprawda.
uznać, że wygrałem, nie?
przodu. Nie no, ja wygrałem.
Nie, ja wychodzę stąd. Ja wychodzę. Do widzenia państwu.